Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj zrobimy takie, taki mały unboxing gazetki Bravo Sport, a przy okazji dużo osób pyta mnie o kody z kart, także pokażę Wam te kody e, z, od takich ostatnich, które otwierałem, bo większość tam moje dzieci już e, gdzieś tam kolegom czy znajomym do szkoły dają, ale, ale te co ostatnio otwierałem, tam chyba jeszcze one są, e, jeszcze one są nieaktywowane, także jak ktoś będzie chciał, to to sobie będzie mógł te, te kody gdzieś w, wpisać w tą grę. Oczywiście w Bravo Sport, czyli numer dwadzieścia dwa, a w niej super karta Łukasz Piszczek. Już kolejna, kod od razu daję Wam tutaj, myślę, że będzie dobrze widać. I otworzymy sobie tą saszeteczkę, która jest w tym Bravo. Mam nadzieję, że coś fajnego trafimy. Jedy-, na razie z tych gazetek trafiłem najlepszą kartę, to chyba Double Trouble. I zobaczymy. Na początek karty Mohamed Salah z Chelsea, Toprak z Leverkusen, Fernan-, Fernando i mamy fans favorit Benedikt Höwedes z Schalke. Mamy też y, limitkę taką z fans favorit. Tutaj jakaś lepsza kart-, karta. To od razu Wam daję fans favorit. Kod, proszę bardzo. Kto pierwszy, ten lepszy. Komu się uda, to będzie miał. I już patrzymy tutaj klub. I mamy, o zobaczcie, no super sprawa. Druga karta Double Trouble, tym razem z graczami Liverpoolu, Balotelli, Sturridge. I od razu daję Wam, zobaczcie, tutaj kod do tej karty, do Double Trouble. Także rewelacyjny strzał. Mój trzeci Double Trouble. I przy okazji zaraz gdzie mam te Double Trouble, to wam, aha, są tutaj, jest jeden. To wam pokażę kody do tamtych. O, jest tutaj trzeci. Także widzicie, tu mam jeszcze jednego Piszczka. Gdyby komuś brakowało, następny kod do Piszczka limitki. To już odkładam te, które pokazywałem. Czyli tak, Double Trouble mamy Liverpoolu, wam przed chwilą pokazywałem kod. Teraz Double Trouble Chelsea. To daję kodzik. Mam nadzieję, że widać.
I double trouble Bayern Monachium. Proszę bardzo, kodzik. Tak więc yy, z gazetek udało mi się już dwa razy double trouble. Polecam wszystkim te gazetki. Warto kupować, bo naprawdę karty fajne się trafiają. Słyszałem, że niektórzy nawet legendy wyciągają. Tak więc moje double trouble. Proszę bardzo, trzy sztuki. Bez jakichś wielkich nakładów finansowych. Po prostu otwieram sobie te gazetki. Jakieś multipaki od czasu do czasu, aczkolwiek nie szarżuję jakoś bardzo, nie kupuję tego aż tak dużo. Tutaj macie z herbem Manchesteru. Tak więc fans favorite wam już tutaj dałem. Te zwykłe karty to pewnie raczej nie chcecie. Dam wam tu jeszcze, mamy Fernandinho z Manchesteru. To jest zwykła, zwykła, zwykła. Masters Benfiki. Proszę bardzo. Subasic, zwykła. Eksperta, proszę bardzo, Pirlo. I jeszcze tutaj Trophy. Proszę bardzo. Tak więc troszkę tych kodów yy, tutaj będziecie mieli. Może tu jeszcze coś mam. Jeszcze jeden herb Manchesteru. To jest kolejny, także jak ktoś tam nie wbił, to, to może wbić. Tutaj macie One to Watch Mario Götze. Też kodzik, proszę. Będę się teraz starał w każdym filmiku yy, od razu pokazywać te kody. Tak więc yy, jeśli ktoś chce, to może oglądać te filmiki i po prostu sobie yy, te karty dopisywać do tej swojej yy, gry, do swojego tam profilu na grze. Tak więc super sprawa. Yy, już tak podsumowując, trafiliśmy oczywiście limitkę Piszczka, no i super double trouble Liverpoolu. Znam parę osób, które bardzo, bardzo yy, chciałyby trafić karty Liverpoolu, tak więc mnie się udało. Na dzisiaj to będzie wszystko w tym filmiku. Zapraszam do kolejnych, też będę pokazywał jakieś unboxingi cały czas Champions League i dodatkowo yy, te kody będę Wam pokazywał, także zapraszam do oglądania. Yy, na dzisiaj to wszystko. Dzięki, cześć.